Historia Rzeczypospolitej zna wielu dowódców, zna hetmanów, królów i wodzów, których nazwiska zapisano w podręcznikach złotymi literami. Ale niewielu z nich budziło taką grozę za życia i taką legendę po śmierci, jak Jarema Wiśniowiecki. Nie był królem, nie był hetmanem wielkim, a jednak na wschodnich kresach jego imię znaczyło więcej niż niejedno królewskie rozporządzenie. Był panem ogromnych dóbr, prywatnym magnatem, ale przede wszystkim był człowiekiem wojny, ukształtowanym przez step, bunt i permanentny stan zagrożenia. Jeremi Wiśniowiecki dorastał w świecie, w którym granica między pokojem a wojną praktycznie nie istniała. Kresy Rzeczypospolitej były ziemią, gdzie każdego roku ktoś tracił dom, rodzinę albo życie. Kozackie czajki spływały rzekami, czambuły tatarskie paliły wsie, a lokalne bunty wybuchały szybciej niż Sejm w Warszawie był w stanie na nie zareagować. W tej rzeczywistości Jarema nauczył się jednego. Państwo, które nie potrafi karać, przestaje być państwem. Gdy w 1648 roku wybuchło wielkie powstanie Bohdana Chmielnickiego, Rzeczpospolita została zaskoczona. Armia była rozproszona, dowództwo sparaliżowane, a wielu magnatów wciąż wierzyło, że bunt da się załatwić rozmową. Wiśniowiecki takiej iluzji nie miał. Już w pierwszych miesiącach powstania zebrał własne oddziały. Prywatną armię złożoną z doświadczonych żołnierzy, dragoni, piechoty i jazdy. I ruszył na Ukrainę, by bronić swoich ziem i tłumić rebelię. Jednym z pierwszych wielkich sprawdzianów była obrona Zbaraża w 1649 roku. To tam Wiśniowiecki stał się symbolem nieustępliwości. Zbaraż został oblężony przez ogromne siły kozacko-tatarskie, liczące dziesiątki tysięcy ludzi. Obrońcy byli w mniejszości, odcięci od zaopatrzenia, nieustannie ostrzeliwani i atakowani. W tych warunkach Wiśniowiecki nie tylko dowodził, ale utrzymywał morale, organizował wypady, kontrataki, nocne uderzenia na obozy przeciwnika. Nie pozwalał na panikę. Wiedział, że jeśli Zbaraż padnie, fala buntu zaleje całą Ruś. Oblężenie trwało tygodniami. Głód, choroby i ciągły ostrzał dziesiątkowały obrońców. A jednak Zbaraż się nie poddał. To właśnie tam narodziła się legenda Jaremy jako dowódcy, który nie cofa się nawet w sytuacji beznadziejnej.
Gdy w końcu doszło do ugody zborowskiej, wielu widziało w niej kompromis. Wiśniowiecki widział w niej błąd. Uważał, że bunt należało zdławić do końca, zanim znów podniesie głowę. Po Zbarażu Jeremi nie zaprzestał działań. Brał udział w kolejnych kampaniach przeciwko kozakom, prowadząc działania manewrowe, pacyfikując zbuntowane tereny i rozbijając mniejsze zgrupowania wroga. Szczególnie brutalnie traktował wsie i miasta, które aktywnie wspierały bunt. Stosował zasadę odpowiedzialności zbiorowej, bo wierzył, że tylko strach przed karą może zatrzymać spiralę przemocy. To właśnie wtedy jego imię zaczęło krążyć po stepach jako ostrzeżenie. Gdzie pojawiał się Wiśniowiecki, tam buntownicy wiedzieli, że nie będzie negocjacji. W 1651 roku doszło do jednej z największych bitew XVII wieku, bitwy pod Beresteczkiem. Choć formalnie głównodowodzącym był król Jan Kazimierz, faktycznie dowodził Wiśniowiecki. Bitwa była gigantyczna. Otwarte starcie armii koronnej z siłami kozacko-tatarskimi. Gdy Tatarzy zdradzili kozaków i uciekli z pola bitwy, Wiśniowiecki należał do tych, którzy bez wahania ruszyli do decydującego uderzenia. To zwycięstwo pokazało, że Rzeczpospolita wciąż potrafi wygrywać, jeśli działa zdecydowanie. Jednak nawet Beresteczko nie zakończyło wojny. Powstanie tliło się dalej, a państwo było coraz bardziej wyczerpane. Wiśniowiecki nadal dowodził, nadal tłumił bunty, nadal był postrachem kozaków. Jego metody były bezlitosne, ale skuteczne. W świecie, gdzie kozackie oddziały paliły dwory, mordowały szlachtę i duchowieństwo, Wiśniowiecki odpowiadał tym samym językiem przemocy, wierząc, że tylko on jest zrozumiały. Gdy Jarema Wiśniowiecki zmarł w 1651 roku, Rzeczpospolita straciła jednego z najtwardszych dowódców. Jego śmierć była ciosem nie tylko militarnym, ale i psychologicznym. Na Kresach szybko dało się odczuć brak młota na kozaków. Bunty wybuchały częściej. Kontrola państwa słabła, a chaos narastał. Nawet ci, którzy bali się Jaremy, musieli przyznać, że z nim żyli w strachu, ale bez niego w chaosie. Czy Jeremi Wiśniowiecki był bohaterem? Dla wielu był nim bez wątpienia, obrońcą Rzeczypospolitej w czasach, gdy państwo chwiało się w posadach. Czy był potworem?
Jego metody, pale, terror, odpowiedzialność zbiorowa budzą grozę. Ale historia nie jest sądem moralnym XXI wieku. Historia jest opowieścią o ludziach, którzy działali w świecie, gdzie słabość oznaczała śmierć, a kompromis często prowadził do jeszcze większej rzezi. Materiał z serii Wielkie Postacie. Subskrybuj, żeby być na bieżąco.